O, dzień dobry. Chcę pan rozmawiać.
Dzień dobry. Proszę pana.
Wejdź się do.
Bo sprawa jest jawna, także nie wiem, dlaczego pani sędzia się nie zgadza.
Jawna jest.
Oczywiście, wszystkie sprawy są jawne, które są na wokandzie.
Pani z jakich mediów jest?
Nowy ekran.
Jakich?
Nowy ekran.
A nowy ekran. A to jest internetowo, tak?
Także dla mnie to jest bardzo dziwne. Tak. Zwłaszcza, że to jest sprawa tak naprawdę w interesie publicznym.
Ale jawna, ale pani przewodnicząca mogła zakaz zrobić filmowania i rejestrowania rozprawy.
No ale musi pan dać podstawę.
A jawna może być dla osób siedzących.
A pan jest sędzią, że pan się zna na tym?
Nie, nie, nie. Ja mówię po prostu, że tak mogłoby być.
Pan jest tylko policjantem.
Ale się zaraz dowie policja. Będzie wiadomo.
No to proszę się dowiedzieć, bo to jest ważna sprawa społeczna. Mało powiedziane.
No nie będziemy na sali sądowej dyskutować. Nie.
Pani rejestrowała?
Słucham?
Rozprawę rejestrowała?
Nie, rozprawa się nie zaczęła przecież.
A nie zaczęła się. O co chodzi w sprawie?
Chodzi o nasze pieniądze tak naprawdę. O kredyt. Banki okradają. Może pójdziemy do pani prezes sądu.
No zapraszam przecież.
Sąd ma takie prawo, no nie jawnie.
Nie, panowie, sąd nie ma prawa. Sąd ma konstytucję, sąd ma...
A może panowie policjanci powinni
Panowie.
Proszę pana, pan ma wykonywać polecenia konstytucyjne,
zostać jako publiczność? Czy sprawa przebiega prawidłowo? Ja bym
Proszę pana.
a nie sędziego.
została. No pan...
Sędziego również.
Nie sędziego.
Nie, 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 proszę pana.
Nie, ale...
Ja na razie to wiem, nie pan.
Osoba, która łamie, osoba.
Wie pan co? To jest tak, panie sierżancie, dobrze zgadłem?
No spokojnie. Sztabowy jak już sobie.
Panie sierżancie sztabowy, to jest tak. Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej jest nad sędzią i czy się to pani sędzi podoba, czy nie podoba, musi procedować zgodnie z konstytucją.
Proszę iść do prezesa i wszystko. No ja nie wiem, jak tam sąd działa, na jakich zasadach.
I tak zrobimy, oczywiście.
No co panowie, no musimy takie prawo do wydania polecenia, no ma takie prawo.
Nie ma takiego prawa, nie
Nie ma.
Ma pan.
może ujawnić postępowania, no przecież Jezus Maria.
Ale panowie nie, że tym panom dziękujemy tego, że no musimy to wykonać.
Nie ma.
No co, będziemy się szarpać, no nie wiem, bić tutaj.
Panowie,
No chyba nie o to chodzi.
zmieńcie prasę. Zmieńcie prasę.
Tak.
No ale panowie, albo co to uciekają, no.
No, <laughs> może pan ma coś lepszego do zaoferowania.
Dobra.
Nie, dobra, ja tylko wejdę, zapytam o tą podstawę prawną, bo żeby napisać skargę, muszę mieć decyzję sądu, podstawę prawną, no.
No panowie, no to sąd. Swój obowiązek musimy wykonać i tyle.
Nie no, w porządku.
No nie to polega, że tutaj kogoś... No się będzie zapytał.
Ja bym na pana miejscu została tam w środku i dopilnowała, czy...
Ale ja że mówię, no możemy wyjść, bo już jest niejawne to.
Ta rozprawa jest niejawna, tak?
Nie.
Niejawna. No niejawna jest rozprawa.
Wiesz co? Skoro jest przerwa,
Pani sędzia uciekła?
No tak, uciekł.
dawam długą.